Witajcie. <clears throat> To są skarby z mojego wczorajszego wypadu na HASIOKI. Nie ma tego za wiele, ale zawsze coś. W najbliższym czasie no, będę no, no wrzucał powiedzmy co wtorek i co niedzielę jakiś film z demontaży tych, no, tych no, rzeczy pozyskanych no właśnie z hasioków i nie tylko, jakiś sprzątań mieszkań. Może nawet mi się uda gdzieś nagrać jakiś film, jak <coughs> co ludzie po prostu każą wyrzucać. Bo ostatnio jak próbowałem, to akurat właściciele się nie zgodzili na nagrywanie, więc nie nagrywałem, ale tak jak w ostatnim na filmie to właśnie ta frania była pozyskana z tego sprzątania, jakiś magiel, dwa telewizory, no jeszcze jakieś tam zawory, nie zawory, duperele, jakieś kawałki rurek, jakieś siatki, nie siatki, słupki. No, więc zapraszam na następne moje filmy i na poprzednie. Dzięki za oglądanie. Cześć.